Gdy z daleka słychać warkot, to nie bajka, to nie sen. Moto Tigers jadą razem, znów niosą dobro w ten dzień. Czerwone czapki błyszczą w słońcu, w dłoniach paczek cały świat. Bo w tych kufrach między hełmami jest dziecięcy śmiech i ślad.
Na rynku stoją mali, patrzą, aż iskier w oczach sto. Motocykle jak renifery pędzą z prezentami w tło. Nie ma smutku, tylko radość. Głośny śmiech rozbrzmiewa w krąg. Każdy Mikołaj na motorze wie, że dobro ma swój prąd. Moto Mikołaje jadą znów przez świat. Niosą śmiech i serca żar, dziecięcy czysty ślad. Nie potrzeba śniegu, by czuć magii moc, bo gdy jadą Moto Tigers, każdy ma swój nocny blask i los. W cichych domach i w świetlic cieniach słychać dźwięk silników znów, bo Moto Tigers pamiętają, że nadzieja to ich duch. Dają serca nie tylko.
I wielu, wielu darczyńców, którzy wspomogli to dzisiejsze spotkanie świętym Mikołaju. Cały czas czekamy, bo tam oni już się gromadzą, czekamy tylko, żeby pomocnicy wraz z Mikołajem już podeszli tutaj do nas pod choinkę. Zapraszamy bardzo gorąco. Święty Mikołaju, święty Mikołaju, zapraszamy Cię tutaj do nas pod choinkę. Pokoju, ale paczkę bym chciał dostać. No to święty Mikołaj na pewno przymknie oko dzisiaj w tym wspaniałym dniu. Na pewno dostaniecie paczkę. Już czekamy, jest, mamy świętego Mikołaja, już jest, idzie do nas święty Mikołaj.
Zapraszamy Cię, Mikołaju, jeszcze tutaj do nas koło burmistrza, zapraszamy Cię. Witamy Cię bardzo gorąco, święty Mikołaju. A jeszcze uścisk tutaj od burmistrza dostał święty Mikołaj. Święty Mikołaju, chcieliśmy się zapytać, jak droga, jak to tak długo do nas jechałeś? No droga ciężka chyba.
Bo śniegu nie ma.
Śniegu nie ma, no właśnie, no tutaj burmistrz walczył, walczył swoimi siłami. Jeszcze niedawno był ten śnieg, ale no niestety nie udało się uratować, ale jesteś tutaj z nami. Czy to prawda, że słyszałeś, że w Gryfowie mamy same piękne, cudowne i grzeczne dzieci?
Wszystkie są grzeczne, oprócz mnie.
Oprócz Mikołaja. To Mikołaj był niegrzeczny. To Mikołaj co zrobił takiego złego, że uważa, że jest niegrzeczny? Czy jest jakaś rzecz, którą zrobiłeś źle i postarasz się poprawić?
Bo motorem nie przyjechałem.
A bo nie przyjechał motorem dzisiaj, dlatego Mikołaj jest taki zły i smutny, że ma grzech, że nie przyjechał motorem, ale go przywieźli dzisiaj samochodem, prawda? Mikołaju, co byś życzył dla wszystkich dzieci tutaj w Gryfowie na najbliższy rok?
Co bym życzył, żeby były grzeczne i nic im nie brakowało. I wiecznie uśmiech na twarzy.
No właśnie, ten uśmiech na twarzy, pamiętajcie, drogie dzieci, miejcie ten uśmiech na twarzy, bo Mikołaj kocha te uśmiechy wasze, bo przychodząc tutaj z uśmiechem, Mikołaj aż z radością rozda ten prezent, prawda, święty Mikołaju?
Nikomu nie braknie, bądźcie spokojne dzieci, każde dostanie. Zasłużył, nie zasłużył, a to powie mi na ucho.
O właśnie, to jak wiecie, warto Mikołajowi powiedzieć na ucho, jak się zrobiło jakąś rzecz, którą y, Mikołaj powinien wiedzieć, powiedzcie jemu na ucho. On będzie chciał was posłuchać, ale wtedy naprawdę zobaczycie, że Mikołaj wybaczy i obiecacie jemu, że tą rzecz, którą żeście zrobili źle, albo nie zrobiliście, że w przeciągu roku postaracie się poprawić, że będziecie jeszcze lepsi niż dzisiaj, prawda? Że pokój będziecie sprzątać chociaż raz w tygodniu, prawda, drogie dzieci? No i najważniejsze chyba obiad, żebyście jedli wszystko, warzywa, owoce, bo wtedy będziecie tacy duzi jak Mikołaj.
Święty Mikołaju, ale nasze dzieci są zawsze wspaniałe i uśmiechnięte. Ale święty Mikołaju, tutaj jest też dużo dorosłych i, i tych młodszych, i tych starszych, i seniorów. To święty Mikołaju, jakie przesłanie byś miał dla tej starszej młodzieży, troszkę wcześniej urodzonej?
Dla tych, sta- dla tych starszych, średnich, starszych, najstarszych, bądźcie sobie dobrzy, nie bądźcie sobie wrogami. Ku, ku sobie, ku dobremu. Nie ma co wytykać co komu. Żyjemy tu i bądźmy sobie jak jedna rodzina.
Tak jak dzisiaj, święty Mikołaju, jak się jednoczymy na placu ratuszowym w Gryfowie Śląskim przy pięknej choince, jak tak w sumie wspólnie wszystko to zorganizowaliśmy i także każdą złotóweczkę, ziarnko do ziarnko dla świętego Mikołaja, żeby pomóc, żeby te dzieci dostały nasze prezenty. Jeszcze raz dziękuję za tą organizację, organizację i wspólne złączenie sił w tak pięknym dniu mikołajkowym.
No i oczywiście dla moich przyjaciół, Moto Mikołajów, którzy przybyli z każdej strony. Leopold Lwówek, Gremium Legnica, Moto Wilki Zery, zrzeszeni, niezrzeszeni, którzy zaszczycili na nas swoją obecnością. Dziękuję im bardzo.
Także bardzo dziękujemy tutaj wszystkim, którzy wspomogli Mikołaja. To co, Mikołaju, czy Mikołaju już jesteś gotowy, żeby dzisiaj tutaj w ten wspaniały popołudniowy, popołudniowy dzień słoneczny, bo jeszcze nie pada, ten piękny dzień, czy jesteś gotowy do rozdawania prezentów?
Zaczynamy!
Zaczynamy, czyli robimy przejście dla Mikołaja. Uwaga, święty Mikołaj teraz idzie sobie tam usiąść. Za momencik dla tych, którzy zmarzli, dla dorosłych, którzy zmarzli,
Śnieg cicho pada, jakby ktoś świat pudrował. Śnieg się rozgadał, lecą z chmur dobre słowa na szare dni, na złe sny. Ludzkie spory, coś w jednej chwili zmienia nas, a to magia świąt. Na twarzy płatki nie ma dwóch takich samych, na szybach kwiatki to Pan Mróz. Malarz znany, ktoś patrzy w mrok, ujrzeć chce pierwszą gwiazdkę, a ona jest w oczach tych, co kochają nas. Hej, ludzie, idą święta, świeci gwiazda uśmiechnięta, znowu jest w prezentach cały świat. Hej, ludzie, idą święta, niech się otwierają serca, zacznie się od nowa liczyć czas. Wśród kolęd ścisk każda chce się usłyszeć, a cicha noc zanucić chce. Wśród nocnej ciszy na rynku tłum, szopek moc tych krakowskich przez moment znów dzieckiem bądź w ten radości dzień. Hej, ludzie, idą święta, świeci Gwiazda uśmiechnięta, znowu jest w prezentach cały świat.
Jest nasz Rysio Misio, jest!
No właśnie, już się przywitał z burmistrzem Misio Rysio. No i wita się z wami, drogie dzieci. Dla tych, którzy gdzieś tam stoją, czekają, to mogą tutaj podejść sobie do Misia Rysia, przywitać się z nim, przytulić go nawet można jak najbardziej, zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Misio Rysio przyjechał tutaj do nas, do Gryfowa, żeby z wami się tutaj przywitać.
Mariusz, nie wiem, czy zauważyłeś, ja mam wrażenie, że Misio Rysio troszkę od ostatniego razu nam urósł. On był troszeczkę mniejszy. No nie wiem, jak to się dzieje, ale, ale jest zdecydowanie większy. Chyba że my już z, z kolejnym rokiem troszkę staliśmy się mniejsi, ale Rysio, Misio jest wielki i bardzo zadowolony. Widzę, że nasze...
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see, every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree.
Tego Mikołaja. Mikołaj na spokojnie będzie rozdawał w rąk wszystkie paczki.
Have a happy holiday.
Jeżeli ktoś by chciał zobaczyć sobie, jak wygląda bojowy wóz, można podejść sobie tam do straży pożarnej.
Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way.
Oni już otworzyli drzwi, można sobie wejść na chwilkę, zobaczyć, Jak to strażacy jadąc do akcji, jak to wygląda w środku, jak spędzają tę chwilę w tej kabinie. Można sobie usiąść, zobaczyć. Bardzo gorąco zapraszamy Was wszystkich do zobaczenia sobie tych wspaniałych motorów. No i oczywiście tego misia, który cały czas jest do zrobienia sobie zdjęcia.
Ja tylko ciekawy jestem, Mariusz, czy y, motocykliści nasi są przyzwyczajeni, no bo jak się tak kiedyś zdarzy, że szóstego grudnia pojawi się śnieg, czy oni mają jakieś głozy, czy oni, jak oni wtedy sobie poradzą z tym wszystkim, bo to, że przyjadą na, tutaj ze świętym Mikołajem i rozdadzą prezenty dla naszych gryfowskich gminnych dzieci, to jestem pewny i śnieg jak jeszcze parę tygodni czy dni temu. Myślę, że też nad tym warto się zastanowić, bo dla motocyklistów, czy to z Gryfowa, czy Mototigersów, czy Leopolis Tigers z Lwówka Śląskiego, nie ma rzeczy niemożliwych i oni pewnie na takie okoliczności też są przygotowani, a tak chcielibyśmy, żeby któryś rok się zdarzył.
Snowy white snow and jingle bells, oh what a happy season. Snowy white snow and jingle bells, echoing all day long. Everyone's gay and wish you well, they have a simple reason. Little red robin's in the dell, singing a happy song.
Fairy lights and starry skies, you can have your wish. Candle glow and mistletoe, it's time to steal a kiss.
Snowy white snow and jingle bells, join in the carol singing, wishing to you and yours and mine a very happy Christmas time. Snowy white snow and jingle bells, oh what a happy season. Snowy white snow and jingle bells echoing all day long. Everyone's gay and wish you well, they have a simple reason. Little red robin's in the dell, singing a happy song. Fairy lights and starry skies, you can have your wish. Candle glow and mistletoe, it's time to steal a kiss. Snowy white snow and jingle bells, join in the carol singing, wishing to you and yours and mine a very happy Christmas time. Wishing to you and yours and mine a very happy Christmas time. Wishing to you and yours and mine a very happy Christmas time.